Przygody misia Mateusza. Miś Mateusz idzie na ryneczek. Za siedmioma sosnami, za błyszczącym strumykiem i zieloną łąką, w małym, przytulnym domku z czerwonym daszkiem mieszkał miś Mateusz. Był to miś bardzo miły, z mięciutkim futerkiem o brązowym kolorze i ogromnym sercem, które zawsze pragnęło pomagać innym. Pewnego poranka mama misia zawołała swojego synka z kuchni. Mateuszku, ugotuję dzisiaj pyszną, pachnącą zupę jarzynową, ale potrzebuję świeżych warzyw. Pójdziesz, proszę, na ryneczek króliczka Maurycego i kupisz cebulę, seler i marchewki. Mateusz aż podskoczył z radości. Tak, mamo, z największą przyjemnością. Zupa jarzynowa to moja ulubiona zupa. Mama uśmiechnęła się ciepło i wręczyła mu koszyk. Miś ruszył w drogę wesołym krokiem, nucąc pod nosem piosenkę o marchewkach i selerze. Gdy tak szedł ścieżką przez pachnący las, nagle zobaczył coś niezwykłego. Tuż przed nim na mchu rozsypały się kolorowe cukierki. Było ich tak dużo, że wyglądały jak deszcz tęczowych gwiazdek, a obok nich klęczał rudawy lisek w zielonym szaliku, który próbował wszystko zebrać. Ojejku, moje cukierki, wszystkie się rozsypały, westchnął lisek, kręcąc zmartwionym ogonkiem. Mateusz podszedł bliżej. Cześć, nazywam się Mateusz. Chcesz, żebym ci pomógł? Lis spojrzał na niego z wdzięcznością. Naprawdę byś to zrobił? Ja mam na imię Krzysiu. Sam sobie nie radzę, a to są cukierki dla mnie i mojej siostry. Miś Mateusz skinął głową i razem zaczęli zbierać rozsypane słodkości. Zielone o smaku miętowym, czerwone smakujące truskawką oraz złote z nutą karmelu. Uff, wszystko w koszyku, odetchnął Krzysiu. Dziękuję ci, Mateuszu. Jesteś naprawdę miły. Nie ma za co. Pomaganie innym sprawia, że serce robi się cieplejsze. Odparł miś z uśmiechem i dodał. Muszę jeszcze iść na ryneczek królika Maurycego po składniki do zupy, którą ugotuje dziś moja mama. Chcesz iść ze mną? Lis ucieszył się i zaproponował. Jasne, chodź, odłożymy cukierki do mojej norki, a potem pójdziemy razem na ryneczek po warzywa dla twojej mamy. Gdy dotarli na ryneczek, oczom Mateusza ukazał się niezwykły widok. Pod rozłożystą wierzbą stały drewniane stragany pełne kolorowych warzyw, owoców i ziół. W powietrzu unosił się zapach świeżego chleba i marchewkowego ciasta. Za straganem, jak zwykle roześmiany, stał królik Maurycy w eleganckiej fioletowej kamizelce.
Dzień dobry, Mateuszu, zawołał. Co dziś kupujemy? Dzień dobry, panie Maurycy. Poproszę cebulę, seler i marchewki. Mama gotuje pyszną zupę. Królik zapakował warzywa, a Mateusz schował je do koszyka. Niestety. Koszyk szybko stał się tak pełny, że miś ledwo mógł go unieść. Marchewki wyskakiwały bokiem, a seler ledwo się mieścił. Och nie, moje łapki są za małe, jęknął Mateusz. Nie martw się, przyjacielu, odparł lis Krzysiu. Teraz ja ci pomogę. W końcu ty wcześniej pomogłeś mnie. Lis chwycił część warzyw i razem ruszyli w stronę domku misia Mateusza, rozmawiając i śmiejąc się całą drogę. Kiedy dotarli do domku z czerwonym daszkiem, mama misia uśmiechnęła się do obu chłopców. Dziękuję wam, moi drodzy. Mateuszu, kim jest twój kolega? To mój nowy przyjaciel, lis Krzysiu, odpowiedział dumnie Mateusz. Skoro tak, to zapraszam was do kuchni. Pomożecie mi ugotować zupę? Tak, zawołali obaj jednocześnie. Chłopcy stanęli przy garnku, chwycili wielką drewnianą łyżkę i zaczęli razem mieszać. Bulgotanie zupy było jak muzyka, a zapach gotowanych warzyw wypełnił cały domek. Mieszaj w prawo, śmiał się Krzysiu. Teraz w lewo, odpowiadał Mateusz. Mama misia posypała zupę pietruszką, a tata nakrył do stołu. Wszyscy usiedli razem. Cała rodzina misia Mateusza oraz lis Krzysiu. Jedli pyszną, gorącą zupę, a rozmowy i śmiech rozbrzmiewały wesoło w całym domu. Gdy dzień dobiegł końca, mama pogłaskała Mateusza po główce. Jestem z ciebie dumna, synku. Byłeś dziś bardzo miły i pomogłeś nieznajomemu. Dzięki temu znalazłeś nowego przyjaciela. To prawda, mamo, przyznał Mateusz, ziewając szeroko. Pomaganie sprawia, że świat jest bardziej kolorowy. Mama uśmiechnęła się i usiadła na brzegu łóżka z książką. A teraz, mój dzielny pomocniku, przeczytam ci twoją ulubioną bajkę na dobranoc. To będzie moja nagroda za twoje wielkie serce. Mateusz wtulił się w kołderkę, a za oknem księżyc świecił jasno. W sercu miał ciepło i radość, a sen przyniósł mu marzenia o nowych przygodach z lisem Krzysiem. Pamiętaj, bycie miłym i pomocnym zawsze wraca do nas w najmilszy sposób. Dzięki temu zdobywamy przyjaciół i tworzymy wspólne szczęśliwe chwile.